Cześć, siemanko kochani, z tej strony wasza Isanus. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten odcinek jest taki krótki, ponieważ widzicie, ile trwa, no nie? Jest on taki krótki, dlatego że przedstawię wam mojego nowego customa. Nie jest on z nowego LPS. Możecie się domyślać w sumie z którego. Od razu mówię, że z Popa, z podróbki Popa. I dla niego stoi tutaj ten cudowny tron. Wywaliło mi się część tła, której i tak nie było widać. Super. No nieważne, wracając. Teraz wam pokażę tego cudownego customka, któremu przerobiłam w sumie tylko twarz, ale trudno. To jest ten mój cudowny nowy customek. Tak się prezentuje, to jest mój jedyny LPS, któremu namalowałam brwi. Tak, on ma brwi, widać to chyba w kamerze. Nie wiem, czy widać w sumie. No po prostu uważam, że się prezentuje przecudownie. Tak wygląda z jednej strony. Tak wygląda z drugiej strony. No po prostu moim zdaniem jest on bajeczny i możecie dać w sumie w komentarzu napisać to, jak wam się podoba. Na robieniu tych oczu spędziłam, kurde, cały dzień. To chyba już na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pa, pa, kochani!